Cześć! Jestem Lena i skopiowałam Nanami-chan, bo mam podobny makijaż i miewam włosy w niestandardowym kolorze. Proszę Was, żebyście obejrzeli ten film uważnie i do końca, bo jest to jeden z ważniejszych filmów na moim kanale. Będzie o hejcie w internecie w kontekście Nanami-chan i będzie też portret narysowany przeze mnie markerami. Zasugerowałam ostatnio na moim Instagramie, że może pojawić się film z Nanami-chan. I moją uwagę przykuł komentarz, który zasugerował, że nie powinnam oglądać tego typu rzeczy w internecie. Ale właściwie dlaczego, prawda? Uważam, że ta osoba pewnie nie miała nic złego na myśli, ale jednak obrazuje to w jakiś sposób, jakie jest podejście do Nanami-chan. Chciałabym, żeby dzisiejszy film wywołał trochę dobrych emocji, tak w opozycji do hejtu w internecie. Nanami nagrała ostatnio film traktujący właśnie o hejcie w internecie. Tu macie do niego kartę i obejrzyjcie go proszę, bo jest tego wart. Zdarza mi się oglądać filmy Nanami-chan. Oglądam ludzi w internecie, różnych, bo ludzie są dla mnie interesujący. I zanim kogoś bezpodstawnie ocenię, staram się go najpierw poznać. Nana, jeżeli to oglądasz, to chcę ci powiedzieć, że jesteś silnym, pięknym, dobrym i interesującym człowiekiem. Wzbudzasz mój podziw i szacunek swoją odwagą i chęcią samodoskonalenia pomimo przeciwności. Byłam nastolatką w czasach, kiedy internet nie był dostępny dla każdego, nie żyliśmy w sieci, mogliśmy być względnie anonimowi. Kiedy nastolatek wygadywał bzdury, to mogło go spotkać obśmianie przez grono kolegów, w najgorszym wypadku przez całą szkołę czy podwórko. Dziś nastolatki mają taką samą potrzebę wylania z siebie emocji i swoich poglądów jak kiedyś, tylko że dzisiaj mogą to zamieścić w internecie i dotrzeć z tym do milionów ludzi. Jeżeli macie wrażenie, że po ostatnim filmie z Zuzą zostałam policjantem internetu, to powiem tak, ktoś musi. Świat nie jest zły przez złych ludzi, tylko przez milczenie dobrych. To jest duże uproszczenie, ale jest w tym prawda. Przejdźmy teraz do sedna, jeżeli chodzi o Nanami-chan. Czy Nanami oberwało się za to, że skopiowała czyjeś rysunki i pomysły? Myślę, że nie. Myślę, że Nanami oberwała za ekstrawagancki wygląd, czyjś zły humor, jedynkę z matmy, niepowodzenia w życiu uczuciowym. Słowem, stała się tarczą, do której można strzelać, żeby poczuć się lepiej. Hejt, jaki zebrała, jest po stokroć nieadekwatny do jej winy.
Wiecie, kim byłam, kiedy miałam kilkanaście lat? Myślę, że mogę powiedzieć, że byłam Nanami-chan. Poważnie. Ubierałam się ekstrawagancko. Nic nie wiedziałam o życiu, a wydawało mi się, że pozjadałam wszystkie rozumy. Kiedy miałam czternaście lat, byłam durna jak but i pyszna jak Sapkowski. Wiecie, ile lat miała Nanami-chan, kiedy zaczął się cały ten hejt na nią w internecie? czternaście. Jak czternastoletnie dziecko może sobie poradzić z czymś takim? Naprawdę podziwiam tą dziewczynę za to, że wybrnęła z tego i jest dzisiaj tym, kim jest. Wiecie, że ja też przerysowywałam cudze prace, kiedy byłam nastolatką i też wtedy nie widziałam w tym nic złego? To jest normalne, że człowiek nie rodzi się z wiedzą ani z kręgosłupem moralnym, tylko nabywa tego wszystkiego z wiekiem, z doświadczeniem. Dzisiaj jestem dorosła, wiem, że nie powinnam pokazywać, upubliczniać prac, które przerysowałam od kogoś, bo przerysować je nadal mogę w ramach ćwiczeń, ale chodzi właśnie u, o upublicznienie w internecie i o to, żeby nie podpisywać się pod tym własnym nazwiskiem. Myślę, że Nanami-chan dzisiaj to wie. Dziś jest dorosłym człowiekiem i wie już, co zrobiła źle. Natomiast hejt dalej zbiera. Myślę, że z Nanami łączy nas silne poczucie sprawiedliwości, dlatego czujemy potrzebę reakcji na nieuzasadniony hejt. Hejt to nie jest krytyka. Nie chodzi o to, co komuś mówimy, ale w jaki sposób. Można komuś powiedzieć, że nie wiem, nie podoba mi się twój styl, nie ubrałbym się tak. I to nie jest hejt. To jest subiektywna opinia, z którą można się zgodzić albo nie. Każdy z nas ma inny gust, lubimy inne rzeczy. I problem pojawia się w momencie, kiedy swoją opinię uznajemy za jedyną słuszną. To rodzi nienawiść i chęć poniżania tych, którzy są inni niż my. Nanami w swoim filmie wymienia trzy typy hejterów, ja dodałabym jeszcze jeden. Ludzi, którzy są skrzywdzeni i wyśmiewani i w ten sposób odbijają sobie swoje krzywdy. I powiem wam szczerze, że ja będąc nastolatką bywałam hejterem. Szczerze nienawidziłam jednej dziewczyny z mojego otoczenia i gnoiłam ją przy każdej możliwej okazji. Uważałam, że była głupia i to był wystarczający powód. Moja agresja była powodowana agresją ze strony otoczenia. Wychodziłam z założenia, że jeżeli inni okazują mi niechęć, bo jestem jaka jestem, to ja mogę robić to samo w stosunku do ludzi, których nie lubię.
Dziś wiem, <laughs> że zrobiłam źle i właściwie zorientowałam się dość szybko, że robię źle i żałuję tego. I wydaje mi się, że każdy człowiek, który kiedyś kogoś zhejtował, ale nie jest, wiecie, zły do szpiku kości, to, to tego żałuje. I kwestia jest tylko tego, żeby nie dać się porwać tłumowi, nie podążać jak ślepiec po prostu za tłumem i mieć swoje zdanie. A możemy mieć swoje zdanie i swoją opinię, kiedy jest to uzasadnione jakimiś faktami. Nie wypowiadajmy się o ludziach, o których nie mamy zielonego pojęcia, bo możemy ich bardzo, bardzo skrzywdzić. Myślę, że jednym z największych problemów młodzieży, dzisiejszej młodzieży jest brak empatii. Najwyższy czas zdać sobie sprawę z tego, że po drugiej stronie ekranu jest człowiek, a nie wirtualny awatar, któremu możemy nawrzucać i nie pociągnie to za sobą żadnych konsekwencji. Masz potrzebę powiedzieć komuś coś niemiłego? Porozmawiaj z botem. Ludzie, również ci, których nie lubisz, mają uczucia. Spróbuj na chwilę poczuć odrobinę empatii. Wyobraź sobie, że to dotyka ciebie lub twoich bliskich, bo punkt widzenia często zależy od punktu siedzenia. Postaw się w sytuacji osoby, którą hejtujesz i wyobraź sobie, że to ktoś dla ciebie ważny, a może dojdziesz do wniosku, że twoje zachowanie jest podłe. Ja się na hejt nie godzę. Nie chcę, żeby moi bliscy czy w przyszłości moje dzieci przechodziły przez to, przez co przeszła Nanami. Nie chcę, aby ludzie nie reagowali na podłość i wreszcie nie chcę, aby przyszłość określał brak empatii, a uważam, że brak reakcji może do tego doprowadzić. Dlatego nagrałam ten film.
Pamiętajcie, że jesteśmy sumą naszych doświadczeń. Od was zależy, co dacie innym. To bardzo duża odpowiedzialność. Nanami z osoby, która kopiowała, stała się osobą, która inspiruje. Stała się silniejsza przez hejt. Ale pamiętajcie, że ta historia mogła skończyć się zupełnie inaczej. Mam do was prośbę. Wejdźcie teraz na film Nanami-chan i zostawcie jej trochę miłości w komentarzach. Napędzajmy spiralę dobra i nie bądźmy obojętni. Gdyby ludzie wkładali tyle wysiłku w eksponowanie dobrych emocji, co hejterzy złych, to świat byłby dużo lepszym miejscem. Na dole macie linki do mojego Instagrama, Facebooka, bloga i grupy na Facebooku. Tu macie playlisty z moimi innymi filmami, tu możecie mnie zasubskrybować. Uśmiechnijcie się dzisiaj do kogoś obcego i powiedzcie bliskim, że ich kochacie. Kochać wszystkich, nikogo nie oszczędzać! Do zobaczenia w kolejnych filmach.